Dzień dobry. Dzisiaj jestem na dość interesującym festiwalu, ponieważ będzie to festiwal Fallusów. Ehm, tak, jest to coś, co ma swoją mm, tradycję już od Edo. Niemniej jednak jest to bardzo, bardzo ciekawa, ciekawy, ciekawy festiwal. Wiem o nim od bardzo, bardzo długo i w końcu w tym roku udało mi się tutaj przyjść go zobaczyć. W ogóle gdzie ja jestem? To się nazywa Kanamara Matsuri. Są mikoshi, czyli są te przenośne świątynie, są, prawda, różnego rodzaju ludzie, są ładnie ubrani, ale o co chodzi? Od czasów Edo to miejsce było jako do czczenia Boga Kowali, i ale, ale była też jeszcze druga <laughs> strona medalu. A ta druga strona medalu to było to, że tutaj ta świątynia była dość popularna, jeżeli chodziło o dziewczyny, które pracowały w jednym z, najta- z najstarszych zawodów świata. Te dziewczyny przychodziły tutaj po to, żeby pomodlić się i poprosić bogów o to, żeby nie złapały żadnych chorób, albo jeżeli, ma, jeżeli są chore, no to żeby te choroby wyleczyć. No i tak jesteśmy tutaj w dniu dzisiejszym. E, ogólnie ten festiwal tej świątyni jakby teraz w czasach, w tych czasach ostatnio zdobył jakby taką e, sławę, e, czy może jego głównym jakby celem jest to, żeby powiedzieć ludziom o tym, że żeby rozszerzyć jakby ich wiedzę o AIDS, o chorobach właśnie wenerycznych, o tym, jak to wygląda, o tym, że jest coś takiego i że trzeba się tego bać i że trzeba, a może nie trzeba się bać, ale trzeba uważać, że co się robi, jak się robi i z kim się robi. No i dobra, czas zacząć przenośne świątynie. Będą teraz szli przed nami, także zaraz zobaczycie, o co w ogóle tutaj chodzi.
Dobrze, widać, widać, lekko widać. Teraz jestem na drugiej części. Poszedłem do y, świątyni, do kompleksu świątyń. Um, nie za bardzo wiem, jak się nazywają. Myślę, że jak będę pamiętał, to y, <laughs> dam nazwę właśnie na ekranie. Ale, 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 nie powiem, jest to naprawdę, naprawdę super atmosfera. Niesamowicie się ludzie dobrze bawią. E, wszyscy jedzą penisy. Dawno nie widziałem tak dużo ludzi, którzy jedzą po prostu tak tyle penisów. No, no wszyscy się dobrze bawią. Chyba o to, o to najbardziej chodzi, tak? Nikt tutaj nikogo krzywo nie patrzy. W końcu jest to festiwal penisa. No cóż, cóż, coś gorszego może być. No nic, no właśnie. I o to w tym wszystkim chodzi. Każdy przyszedł, żeby po prostu miło spędzić czas, coś zjeść, napić się i pobyć z innymi ludźmi. Ale karasie, co? Ale by łowił. Hmm, jak w domu. Czekoladę będziesz jadł. No pewnie. Nic ci nie dam. No i co? Fajnie ten festiwal, podobało się. Co w ogóle myślicie o, o festiwalu e, penisa w Japonii? E, Dajcie proszę znać w komentarzu. E, Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, e, że było dość fajnie, że zobaczyliście coś może innego. E, Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym. Pa!